Oczywiście y, można y, kupić system zarządzania jakością, czyli firma przyjeżdża i y, wdraża w, w takiej instytucji jak szpital zespół standardowych procedur. Ale my nie chcieliśmy pójść tą drogą. Chcieliśmy, aby te procedury działania, funkcjonowania szpitala, które opisują zdarzenia, które się dzieją w szpitalu, powstawały, były tworzone przez pracowników, bo wtedy oni się z nimi identyfikują, powstają tylko potrzebne procedury, a poza tym one są mądre, są dobre, bo pracownik wie, jakie czynności wykonuje, jak je wykonywać i, i, i dzięki temu jest w stanie stworzyć najlepszą procedurę opisującą dane zdarzenie. Dlatego przez rok staraliśmy, tworzyliśmy ten system zarządzania jakością. To jest bardzo krótko. Większość szpitali, w większości szpitalom zajęło to cztery pięć lat. My zrobiliśmy to w rok, ale dlatego tylko w rok zrobiliśmy, że tutaj pewne systemy już funkcjonowały. One nie były spisane, nie były uporządkowane, ale szpital, e, pracownicy wiedzieli, jak się poruszać w różnych meandrach funkcji i zarządzania szpitalem. Dlatego w ciągu roku udało się to wdrożyć. Następnie to podlega certyfikacji. Niezależna firma potwierdza, że rzeczywiście ten system, który funkcjonuje, jest zgodny z normą I S O dziewięć tysięcy jeden. Jest to firma Dekra i ona właśnie potwierdziła to dzisiaj tym certyfikatem.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że Dekra dołączyła do grona przyjaciół szpitala we Włocławku. To, co trzymam w ręce, pięknie wygląda, ale jest tylko fasadą tego, o czym mówił pan dyrektor. Dlatego, że to przede wszystkim ciężka praca całej załogi doprowadziła do tego, że to, co mam w ręce, możemy powiesić na ścianie. To jest tylko wynik ciężkiej pracy. I w imieniu Dekry gratuluję Państwu, że Państwo podjęli to wyzwanie i że udało się z sukcesem doprowadzić do pozytywnej certyfikacji. Mam nadzieję, że ten system Państwu pomoże, bo widziałem różne wdrożenia systemów zarządzania i mam nadzieję, że pozwoli Państwu doskonalić się w tej jakości i doprowadzić ten szpital do takiego punktu, w którym Państwo chcecie, tak? Mam nadzieję, że Państwa pacjenci docenią ten wysiłek. Jeszcze raz serdecznie gratuluję i na Pana ręce chciałbym przekazać certyfikat.
Dziękuję. Czuję się trochę, jakbym odbierał Oscara. W tamtej teczce mam napisane wystąpienie i podziękowania, przemowę, ale pozwólcie Państwo, że pomimo, że się denerwuję, to spróbuję powiedzieć, powiedzieć parę słów po prostu od serca.
Kiedy rozpoczynaliśmy pracę w tym szpitalu, kiedy zapraszałem do współpracy dyrektora Krzysztofa Motyla, panią Izabelę Patroniak, aby tworzyć tą kadrę zarządczą, postawiliśmy sobie właśnie takie marzenie. Marzenie, aby szpital we Włocławku stał się najlepszym szpitalem na południu naszego województwa. Przychodząc tutaj, widząc mury, rozmawiając na początku z Państwem, wydawało się, że to jest, nie, że to jest niemożliwe. Kiedy poznałem, poznaliśmy Państwa lepiej, zrozumieliśmy, że jest to ogromny potencjał. Dlaczego udało nam się wdrożyć ten system zarządzania jakości w ciągu roku? Mogliśmy go kupić. Mogła przyjechać firma, mogła przyjść procedury i system by był wdrożony. Ale tak nie chcieliśmy. Chcieliśmy, żebyście to Państwo się zaangażowali w wdrażanie tego systemu. I kiedy rozmawialiśmy z Państwem, z kierownikami, z lekarzami, z pielęgniarkami, z ratownikami, to widzieliśmy, że Państwo już myślicie, myślicie, jakby ten system funkcjonował. Dlatego w ciągu roku go wdrożyliśmy. Wystarczyło tylko opisać to, co funkcjonuje w szpitalu i ten system powstał. Dlatego jeszcze raz Państwu bardzo serdecznie dziękuję, że chcieliście się zaangażować, że chcieliście, że chcecie zmieniać ten szpital i chcecie, aby o tym szpitalu mówiono, że jest to najlepszy szpital na południu województwa. Zawsze jakość kosztuje. Jakości nie da się zrobić, wdrażać bez pieniędzy, prawda? Ale to są, to, to są ta, takie nakłady, które się zawsze zwracają. Tak? Jeżeli uporządkowujemy historię choroby, standaryzujemy ją, wdrażamy system komputerowy, to on kosztuje. Ale dzięki temu przepływ informacji jest łatwiejszy, dzięki temu jest on, ta, to, co jest zapisane w historii choroby, jest lepiej dokumentowane i pewniej dokumentowane. Jakość niestety kosztuje, ale na tej jakości nie można oszczędzać.
Wiadomo, kampania, nie kampania, ale o zdrowie dbać trzeba. A w polskiej rzeczywistości, szczególnie finansowej, budżetowej, również o placówki służby zdrowia. I każdy taki sygnał, kiedy podnosi się jakość w naszych szpitalach, w naszych jednostkach, kiedy nie tak jak dziś otwieramy oczywiście nowy system, który ma pomóc zarządzać tak dużą grupą osób, personelu, pracowników, lekarzy, żeby świadczyć coraz lepsze i szybsze usługi dla nas, pacjentów, ale także kiedy słyszymy o nowych zakupach, inwestycjach, kiedy słyszymy też o planach pewnych modernizacji, ale także tworzenia nowych metod i, i, i wdrażania najnowocześniejszych właśnie możliwości leczenia pacjentów, no serce rośnie. No, tak, w takim kierunku powinniśmy iść. Myślę, że jasne jest to, że szpital we Włocławku jest najważniejszą i największą jednostką na Kujawach medyczną i ona musi, musi, musi błyszczeć, ona musi dawać przykład i musi świadczyć usługi na najwyższej poziomie jakości. Liczymy na to, my Niezależnie z jakich ugrupowań jesteśmy, żywimy pełną troskę o, właśnie o to, ale także myślę, to jest odczuwalne, że chcemy pomagać. I cieszymy się, że możemy uczestniczyć właśnie w takiej <clears throat> okoliczności, kiedy mamy namacalny dowód potwierdzony pewnymi regułami, zasadami, rzeczywiście symboliczny, wyrażony w tym certyfikacie. Chcę panu, na Pana ręce, Panie Dyrektorze, podziękować całemu personelowi Wojewódzkiego Szpitala we Włocławku. Ja wiem, że to ogromny, wielki wysiłek pracowników wszystkich szczebli szpitala przez ostatnie miesiące, lata, również wyrzeczeń bardzo dotkliwych, bolesnych, również po, po kieszeni, spowodowały, że może jest coraz większa nadzieja i, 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 i czas na to, że doczekamy się naprawdę wzorcowego, y, y, dobrze zarządzanego y, i świadczącego dobre usługi szpitala i placówki. Myślę, że to jest chyba największe osiągnięcie, najważniejszy cel i największa radość, jeżeli takie opinie będą się pojawiały coraz częściej. I tego Państwu wszystkim życzę, którzy na to zapracowaliście. Dziękuję bardzo.
To jest ostatni szpital y, marszałkowski, który będzie miał szpital, y, który wdrożył system zarządzania jakością. No, nadganiamy ten czas.
Jaki wy komunikat wysyłacie pacjentom, pokazując, że uzyskaliście wreszcie ten certyfikat?
Pokazujemy, że dzisiaj personel lekarski, personel pielęgniarski, ratownicy medyczni całą otoczkę związaną z, z leczeniem mają wystandaryzowaną. Nie muszą się, nie muszą się martwić, tak? Nie, nie muszą się rozpraszać. Mogą się tylko i wyłącznie skupić na, na leczeniu, ponieważ jeżeli co, cokolwiek trzeba zrobić w tak zwanej biurokracji, to y, mają procedurę, do której mogą sięgnąć. Oczywiście to jest pierwszy krok. Szpital będzie dalej wdrażał system zarządzania jakością. Te, te, te systemy będą dotyczyły ochrony środowiska, bezpieczeństwa, na przykład dokumentacji medycznej, tak bardzo ważna rzecz, ochrona danych osobowych, ochrona danych medycznych, ale tym uwieńczeniem, kiedy tę całą drogę się przechodzi, jest uzyska, uzyskanie akredytacji. Akredytacji, którą wydaje Centrum Monitorowania Jakości w Krakowie i ta akredytacja potwierdza jakość w leczeniu bezpośrednio. Ale żeby do tego miejsca dojść, musimy najpierw wdrożyć te wszystkie poszczególne elementy, czyli całą tą eteczkę związaną z leczeniem uporządkować.
Szanowni Państwo, ja również w imieniu Rady Społecznej Szpitala i swoim własnym chciałbym pogratulować panu dyrektorowi i całemu personelowi za uzyskania tytułu certyfikatu zarządzania systemem, systemem jakości i myślę, że to pomoże nie tylko w wypełnianiu obowiązków szpitala, ale również Stworzy warunki do świadczenia usług na takim poziomie i takich standardach jak w innych szpitalach w województwie. Dzisiaj właśnie otrzymałem wiadomość, niedawno tu pan dyrektor mówi, że szpital włocławski znalazł się na liście podstawowej w kontrakcie terytorialnym. To dobry sygnał i myślę, że również te planowane inwestycje pomogą w osiągnięciu tych standardów, o jakich marzymy. Także życzę realizacji tych wszystkich zamierzeń, planów, a oczywiście jako jeszcze członek Rady Społecznej chcemy pomagać szpitalowi i pomagamy i będziemy pomagać.
Może w dwóch słowach. Pan radny jest jedynym przedstawicielem Rady Społecznej, który jest tu dzisiaj na sali. Jest także przedstawicielem Sejmiku Województwa, a szpital w ciągu ostatnich dwóch tygodni otrzymał dwa wielkie prezenty, które myślę, że zostały, mają również uświetnić tą uroczystość. Pierwszy prezent to jest dofinansowanie zakupu rezonansu magnetycznego i rezonans będzie, będzie w szpitalu, będzie nam służył, wam lekarzom, wam pracownikom, ale naszym pacjentom również. Przede wszystkim nie będziemy się już wozić do innych placówek. A drugi wielki prezent, który otrzymujemy, to jest ogłoszony przetarg na remont pawilonu piątego, tam gdzie mieści się neurologia, tam powstaje neurologia i okulistyka, remont za około dwadzieścia milionów złotych. Także no, na pana ręce chciałem złożyć podziękowania. Naprawdę dziękuję serdecznie, bo szpital naprawdę. Ja jestem najbardziej zadowolony z, z jednego, że udało się wyzwolić tą pozytywną energię wśród pracowników. E, e, często mówi się, że ja ściągam kadrę z zewnątrz. Nie, proszę pani, na, na tysiąc osób pracujących w szpitalu kilkanaście jest z zewnątrz. W ciągu tego roku udało się utworzyć sto czterdzieści nowych miejsc pracy w szpitalu, ale tych bezpośrednio przy pacjencie, zatrudnić ratowników, zatrudnić pielęgniarki. Więc zmieniamy tą mentalność i, i oddajemy pracowników e, pacjentom. Myślę, że pacjenci też będą to zauważali. Oczywiście mamy pewne bolączki. Naszą bolączką jest S O R, czyli jest ta wizytówka szpitala, ale to, to e, nie do końca zależy od nas. To, że system nie działa wokół, czyli nie działają dobrze P O Z, nie działają plany specjalistyczne, powoduje, że, że pacjent jest wysyłany do S O R-u i tam musi czekać. Dlatego ja tutaj, korzystając, chciałbym zaapelować do pacjentów. Drogi pacjencie, jak dostajesz skierowanie do, na, na S O R bez kompletu badań, to znaczy, że lekarz P O Z-u cię oszukuje i że spędzisz w tym S O R-ze kilka godzin, ponieważ my najpierw zaj-, będziemy zajmować się tym pacjentem, który jest w ciężkim stanie, bo od tego jest S O R.
Jako radny miasta Włocławek, ale jednocześnie szef jednostki podległej Urzędowi Marszałkowskiemu, ja też u siebie w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego wprowadzałem system zarządzania jakością. To była jedna z moich pierwszych decyzji, a więc tutaj panu dyrektorowi i wszystkim pracownikom gratuluję. I wiem, jaka to jest ciężka praca, ale powiem po siedmiu latach funkcjonowania tegoż systemu w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego, że przynosi konkretne, wymierne efekty Dla organizacji, dla funkcjonującej jednostki. Także gratuluję, życzę tego, panie dyrektorze, żeby wszyscy pacjenci byli zadowoleni z tego certyfikatu, ale i pracownicy, bo przecież nastąpiło dzięki temu systemowi uporządkowanie wielu kwestii, które myślę, że i tak z czasem, tak jak na przykład u nas to pokazało, będą jeszcze bardziej przyjazne i jeszcze bardziej i lepiej wpływać na efektywność pracy pracowników i na zadowolenie pacjentów. Także Państwu gratuluję, panu dyrektorowi również.
Szpital musi pracować, więc podstawą naszych remontów jest utrzymanie funkcjonowania szpitala. Dlatego musimy robić to etapować. Zaczynamy od remontu, remontu pawilonu piątego. Tam powstanie neurologia z oddziałem udarowym, tam powstanie okulistyka z dwiema salami operacyjnymi. Jak to wyremontujemy, uwolnimy przestrzeń w szpitalu, gdzie będziemy mogli rotować oddziały. Kolejnym krokiem będzie budowa całkiem nowego pawilonu. Pawilonu, który skupi funkcje wszystkie pozostałe zabiegowe, łącznie z salami operacyjnymi, łącznie z intensywną terapią. Jak ten pawilon powstanie, w części starej szpitala zostaną, zostaną tylko i wyłącznie oddziały zachowawcze, bo ich remont jest w miarę tani i tutaj opłaca się ponieść nakłady na, na, na stary budynek. Na oddziały zabiegowe, na sale operacyjne, na intensywną terapię nie opłaca się inwestować w starą kubaturę. Lepiej postawić budynek nowy, który będzie nowoczesny i spełni wszystkie standardy. Mam nadzieję, że gdzieś w połowie przyszłego roku, może trochę dalej, będzie wyremontowany budynek piąty, ale w międzyczasie oczywiście trwają prace nad, nad koncepcją tego nowego pawilonu i on powstanie.